Jak skonfigurować automatyczne wysyłanie dokumentów do KSeF w subiekcie nexo, nexo PRO? Sekcja Schemat wysyłki po zapisie dokumentu pozwala na określenie trybu pracy z KSeF. Poszczególne etapy wysyłki mogą być wykonywane ręcznie lub automatycznie. Parametr zgodność dokumentów ze schematem pozwala zdecydować, czy po zapisaniu dokumentu, jaki można przesyłać do KSeF, ma zostać wykonana weryfikacja jego zgodności ze schematem. Przy automatycznym generowaniu e-faktur jest on zawsze ustawiony na sprawdzanie. Parametr generuj e-faktury określa, czy po zapisie dokumentu, faktury bądź korekty sprzedaży program automatycznie wygeneruje e-fakturę gotową do wysłania do KSeF. Ustawienie go na automatyczne generowanie otwiera drogę do dalszych ustawień umożliwiających automatyczną wysyłkę dokumentu po zapisie. Wszystkie widoczne poniżej parametry są dostępne wyłącznie, gdy w tym miejscu ustawiono automatyczne generowanie e-faktur. W polu po wygenerowaniu można zdecydować, co wydarzy się zaraz po zapisie dokumentu i wygenerowaniu e-faktury. Program może pokazać jej podgląd, tak aby po raz ostatni użytkownik mógł zobaczyć, jakie dane zostaną wysłane do KSeF. Ostatni, ponieważ po rozpoczęciu procesu wysyłki dokument będzie zablokowany do edycji tak, aby nie rozsynchronizować danych w subiekcie i w KSeF. Ewentualny powrót do możliwości edycji dokumentu wystąpi wyłącznie wtedy, gdy KSeF odrzuci fakturę. W polu Wysyłaj dokument należy wybrać opcję automatycznie. Dzięki temu program sam zadba o jej wysyłkę i nie będzie konieczności pamiętania o wysłaniu jej w późniejszym czasie. W polu po wysłaniu decyduje się, czy program ma poczekać na potwierdzenie przyjęcia dokumentu przez KSeF. Przy ustawieniu oczekuj na nadanie numeru KSeF niemożliwy będzie wydruk dokumentu subiekta. Trzeba będzie poczekać na jego nadanie, a gdy to nastąpi, na wydruku faktury z subiekta umieszczany będzie także numer nadany przez KSeF. W przypadku ustawienia pobierz numer później, program nie będzie czekać na nadanie numeru KSeF, ale co wybrany interwał czasu będzie sprawdzać, czy został już nadany. Parametr automatycznie odświeżaj status co? Dzięki takim ustawieniom automatycznie po zapisie dokumentu program wykona sprawdzenie i wygenerowanie e-faktury. Niezwłocznie rozpocznie się wysyłka i program czekać będzie na jej pomyślne zakończenie, potwierdzone nadaniem numeru KSeF-ID.